Arcymistrz Ksawery Tartakower zasłynął nie tylko dzięki swojej znakomitej grze, ale również dzięki temu, że był autorem bardzo licznych szachowych aforyzmów i powiedzonek. Kto wie, być może najsłynniejsze z nich to to, że jeszcze nigdy nie wygrano żadnej partii poprzez jej poddanie. No rzeczywiście, kiedy poddajemy partię, to godzimy się z porażką i już uznajemy w ten sposób wyższość swojego przeciwnika. No ale Tartakower właśnie zaznaczył, że w ten sposób partii wygrać nie można. Kto wie, być może tę właśnie regułę miała w pamięci arcymistrzyni Monika Soćko w trakcie partii granej w Ankarze w tym roku w turnieju Grand Prix FIDE kobiet, ponieważ zdarzyła się w jej partii bardzo nietypowa sytuacja, kiedy jej przeciwniczka grająca czarnymi Ju Wenjun z Chin w pozycji kompletnie wygranej popełniła jeden jedyny błąd, ale błąd, który był brzemienny w skutkach i jak się okazało pozwolił polskiej zawodniczce uratować remis. Na początek spójrzmy jednak, jak przebiegała partia od momentu, kiedy już wyraźna była przewaga grającej czarnymi Chinki. Mamy taką oto pozycję. Przewaga materialna zdecydowanie po stronie czarnych, które mają już dwa pionki więcej. Do tego nie widać tutaj żadnych właściwie szans na jakąś kontrę ze strony białych figur, ponieważ co prawda tutaj niby możemy powiedzieć, hetman dostał się na ósmą linię, może próbować jakoś gdzieś wejść niedaleko czarnego króla, ale z drugiej strony figury czarne tutaj są tak rozstawione, że nic zupełnie nie może w tej chwili grozić czarnemu królowi, ponieważ czy to hetman broni pola H osiem, goniec broni pola G osiem, więc nie bardzo jest jak tutaj się do tego króla dobrać. No a czarne mają oprócz tego samego faktu posiadania przewagi materialnej także inne wielkie atuty, jak przede wszystkim pionek, który już jest bardzo, bardzo zaawansowany na polu C trzy. No i w tej sytuacji trudno doradzić tak naprawdę białym tutaj coś sensownego, no ale grająca białymi Soćko kontynuowała jeszcze partię i zobaczmy, co tutaj się dalej wydarzyło. Białe wzięły pionka na polu D sześć, no ale na to czarne konsekwentnie po prostu idą do przodu swoim wolnym pionkiem, widząc, że tutaj no nie ma sensu tracić czasu, tylko kontynuują cały czas grę byle do przodu. Wieża C sześć, a na to zagrały w tym momencie czarne wieżą na B jeden, wychodząc z założenia, że gdyby teraz białe po prostu wzięły tego pionka z C dwa, no bo to jest pionek bardzo zaawansowany, bardzo groźny, no i pierwsza myśl, która przychodzi na myśl, to teraz białymi po prostu tego pionka bijemy i tego pionka już dalej nie ma na szachownicy, już nam w niczym nie grozi. No ale niestety tutaj jest wtedy groźba na przykład hetman A jeden i już okazuje się, że sytuacja białych jest niestety nie do pozazdroszczenia, gdyż w następnym ruchu po prostu czarne wezmą gońcem na polu F jeden. No a skoro tak, to Soćko oczywiście nie pobiła tego pionka, Tego zagrała hetmanem na F osiem, ale teraz następuje seria właściwie forsownych ruchów, ponieważ czarne zdecydowały się wziąć po prostu tego gońca na F jeden od razu z szachem, chwilowe poświęcenie jakości. Kiedy król bije gońca, bije, przepraszam, wieżę, to następuje szach hetmanem z pola A jeden, król ucieka, kolejny szach z D jeden i kiedy król jest na polu E trzy, następuje dorobienie drugiego hetmana. Białe oczywiście biją, no ale teraz okazuje się, już zostają czarne w tym momencie z jeszcze bardziej wyraźną przewagą materialną, bo mają już figurę więcej. Mimo to partia nadal się toczy, czarne nie zdecydowały się poddać gry, jak gdyby wręcz zgodnie z tą zasadą Ksawerego Tartakowera, że nigdy jeszcze się nie wygrało żadnej partii poprzez jej poddanie. Zobaczmy, co było dalej. Seria kolejnych szachów, podciągnięcie króla na pole G sześć. No i w dalszym ciągu nie widać, co mogłyby w tym momencie białe zrobić. No bo tutaj okazuje się, mimo tego, że ten hetman cały czas jest gdzieś w pobliżu czarnego króla, to tutaj nawet nie ma w tym momencie możliwości dania żadnego szacha. Nie bierzemy oczywiście pod uwagę szachów y, takich, po których hetmana byśmy stracili, ale nie ma żadnego bezpiecznego szacha. Skoro tak, no, można spróbować na przykład białymi zagrać pionkiem na H cztery, to zagrała Polka, żeby po prostu coś grać, żeby jakoś tutaj próbować wykazać aktywność. No ale w tym momencie grająca czarnymi Chinka cały czas jednak tutaj poprawia swoją pozycję. Kolejny pionek idzie już do przodu, tym razem F cztery szach. Król na H dwa, teraz jeszcze poprawienie w pozycji hetmana i już za chwilkę może na przykład nastąpić ruch yy, pionkiem na E trzy, wytworzenie kolejnego wolnego pionka, no a ze strony białych nadal, jak nie było widać żadnej kontry, tak nie widać jej nadal. Nie można nawet dać na przykład w tym momencie szacha pionkiem yy, z H pięć, bo po to załóżmy było zagrane na przykład H cztery, no bo teraz ten pionek byłby po prostu pobity na przykład hetmanem z szachem i tutaj nic cały czas dla białych nie ma. No ale partia nadal cały czas się toczy. O, dojdźmy do takiej pozycji. Na przykład próbują teraz czarne zachęcić białe do wymiany hetmanów. Oczywiście białe się na to nie decydują, a czarne konsekwentnie decydują się po prostu na wytworzenie kolejnego wolnego pionka, grając na E trzy. Szach hetmanem z C dwa, król ucieka na G osiem, hetman E dwa i w tym momencie następuje wymiana kolejnej pary pionków, hetman E trzy. No, w dalszym ciągu nie widać tutaj żadnych szans dla białych. Czarne tymczasem zdobywają kolejnego pionka. Hetman na G trzy, król G jeden, hetman E jeden szach i kiedy król musi się cofnąć z powrotem na H dwa, to z szachem wzięty zostaje pionek na H trzy. Przewaga materialna czarnych cały czas rośnie. To już jest figura i pionek.
Król ucieka na G jeden. Tutaj jeszcze seria szachów dla zyskania czasu, bo podejrzewam, że grana była partia tempem z dodawanym czasem. No i lada moment zobaczymy, co się tutaj stało takiego, że jednak mimo tego, że wydawać by się mogło, że białe mogą już tylko liczyć na cud, to że jednak ten cud nastąpił. Ruch pionkiem na F trzy. I co się okazuje? No, grozi po prostu wzięcie pionkiem na polu G dwa z szachem. Musi wtedy w takim przypadku odbić biały hetman. Czarne biją białego hetmana, król bije czarnego hetmana i białe zostają samym królem, podczas gdy czarne mają króla, gońca i pionka. W tej sytuacji białe uznały, że skoro tak, to lepiej będzie po prostu tego pionka na F trzy pobić. I go pobiły. I teraz w tym momencie grająca czarnymi Chinka uznała, że zagra swoim gońcem, bo hetman już zajmuje dobrą pozycję. No to czas skorzystać z tego, że jest jeszcze ten goniec, który w tym momencie na dobrą sprawę no stoi sobie koło króla, ale nie uczestniczy w jakiś aktywny sposób w grze. Skoro tak, zagrała gońcem na D pięć. Groźba jest tutaj rzeczywiście straszna, czyli pobicie z szachem na polu F trzy. I gdyby teraz na przykład zagrały w tym momencie białe jakiś taki ruch, powiedzmy neutralny, na przykład hetman C trzy, no to oczywiście następuje wzięcie gońcem na F trzy i białe muszą oddać hetmana. Sytuacja jest katastrofalna. No ale grająca białymi Monika Soćko oczywiście już w tym momencie widziała, co się święci. Popatrzmy na możliwości białych figur. Co może zrobić król? Król nie może się ruszyć nigdzie, ponieważ wszystkie pola wokół niego są atakowane przez czarnego hetmana. Nie można zagrać pionkiem do przodu, ponieważ ten pionek jest związany z uwagi na to, że goniec przed chwilą stanął na polu D pięć. No to oznacza, że białe mogą zagrać już tylko i wyłącznie jedną, jedyną figurą, a tą figurą jest hetman. Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby nie było na szachownicy białego hetmana. Wtedy byłby pat, ponieważ żadna figura białych nie mogłaby wykonać żadnego ruchu. No a to oznacza, że można w ten sposób zremisować partię, grając Hetman H osiem szach. Pobicie tego hetmana prowadzi do pata. No i ja nie wątpię, że już w tym momencie Ju Wenjun doskonale zrozumiała, co się stało, w jaki sposób wypuściła ewidentną, prostą wygraną i zapewne już w tym momencie była załamana tym, co się stało, ale jeszcze jak gdyby z rozpędu, jeszcze jakby łudząc się, że tę partię można uratować, zagrała hetman, swoim królem na F siedem, a tymczasem kolejny szach na F sześć. Król G osiem, hetman H osiem. Tak zwany wściekły hetman. Tak się nazywa taka sytuacja, tak się nazywa taki przypadek, kiedy taki hetman, czy czasami też może być na przykład wściekła wieża, taka figura nieustannie szachuje i niezależnie od tego, gdzie by ten król nie uciekał, to będzie szach za szachem i cały czas kolejne, kolejne szachy, a pobicie takiej figury prowadzi do remisu, do pata. Raz jeszcze Chinka spróbowała uciec z powrotem swoim królem, ale kiedy nastąpił jeszcze jeden szach z pola F sześć, no to już zrozumiała, że tutaj nic się już nie może zmienić, że już nie wygra tej partii i po prostu pobiła tego hetmana i w tym momencie biały król znalazł się w pacie. Popatrzmy na tę pozycję, która nastąpiła po siedemdziesiątym posunięciu białych, czyli po prostu po pobiciu na polu F trzy. Prosta wygrana czarnych, ale jedno jedyne posunięcie. Zagranie gońcem na D pięć. W ten właśnie sposób sprawiło, że momentalnie pozycja wygrana stała się pozycją remisową. Tymczasem w tym momencie, kiedy mieliśmy, o właśnie cofnijmy raz jeszcze do tej pozycji, teraz nie musiały wcale tutaj czarne podciągać gońca, mogły pójść na taki najprostszy wariant, czyli po prostu wziąć z szachem kolejnego pionka. Gdyby teraz zdecydowały się białe na zasłonięcie się przed tym szachem, to po prostu można wymienić i następuje taka oto końcówka, jest to końcówka wygrana. Co prawda nierzadko tak bywa, że końcówka, kiedy pionek jest pionkiem skrajnym, pionkiem bandowym, to wygranej wówczas nie ma, ale w tym przypadku mamy tak zwanego dobrego gońca. I nawet gdyby biały król spróbował zaszyć się w rogu szachownicy na polu H jeden w nadziei, że nie uda się go stamtąd czarnemu wygonić i że ten król zablokuje drogę pionkowi, no to i tak po prostu wówczas można dać szacha z pola D pięć i okazuje się, ten król musi wówczas opuścić bezpieczne schronienie w rogu, no i wówczas pionek już będzie mógł być promowany na hetmana. Więc taka pozycja oczywiście byłaby elementarnie wygrana dla czarnych. Podejrzewam zatem, że nie nastąpiłby w tym momencie ruch hetmanem na pole G dwa, nawet na pewno by nie nastąpił. No ale można na przykład było odejść królem na H dwa, a kiedy hetman da kolejnego szacha, co na przykład z pola F cztery, To król już musi wejść na białe pole. No a skoro król wejdzie na białe pole, to teraz i dopiero teraz można na przykład uaktywnić gońca, dając kolejnego szacha. Król na G dwa i na przykład po prostu idziemy pionkiem na H pięć i okazuje się, że biały hetman znowu nie może dać się ani szacha zwykłego z pola B osiem, bo to pole jest bronione przez hetmana. W tym momencie nie ma pata, więc nie przechodzi już cały manewr z poświęceniem hetmana na przykład na H osiem i z próbą dania wiecznego szacha. Pozycja czarnych jest zatem prosto wygrana. Białe tutaj nie mają w tej chwili żadnych właściwie możliwości jakiejś efektywnej, dłuższej kontrgry i próby gry na przykład na wiecznego szacha. Tutaj nic takiego się nie może stać. W partii po posunięciu goniec F trzy nastąpił jednak nieszczęsny ruch gońcem na D pięć, no i później w, po jeszcze kilku próbach ucieknięcia przed wiecznym szachem ostatecznie grająca czarnymi Chinka pogodziła się z tym, że partia musi zakończyć się remisem, chociaż jeszcze chwilę wcześniej wydawało się, że czarne na pewno ją wygrają.